Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, witajcie kochani, w pierwszym dniu Nowego roku, a słowo, o którym dzisiaj się modlę, to objawione. Zwróciło moją uwagę słuchajcie, to, że y, pasterzom zostało objawione, a ci, którzy ich słuchali, byli zdumieni. Y, pasterze nie mówią, że im że to usłyszeli, tylko zostało im objawione. A ci, którzy ich spotkali, tylko słyszeli to, co mówią. Niby przekaz ten sam, ta sama dobra nowina. A tutaj pasterzom zostało objawione, a tym, którzy się z nimi spotkali, było powiedziane, a ci usłyszeli. Ta sama prawda, a w jak różny sposób przyjęta. Kiedy sięgniemy do Greki, to słowo objawione w zasadzie trzeba by przetłumaczyć na. Wejście w posiadanie jakiejś prawdy albo przekonanie się na własne oczy. No, a usłyszeć to usłyszeć. Więc ta zasadnicza różnica, zobaczcie, w przekazie tej samej dobrej nowiny, czy w przyjęciu tej samej dobrej nowiny. Jest zasadnicza, bo pasterze weszli w posiadanie wiedzy na temat Mesjasza, na temat Jezusa z Nazaretu, na temat m, dzieciątka w Betlejem narodzonego. Przekonali się na własne oczy i weszli w posiadanie takiej wiedzy o nim. A nie tylko usłyszeli, bo jak coś usłyszymy, to możemy z tym zrobić różne rzeczy. Może nam wpaść jednym uchem, a drugim nam wypaść. Ale jak zostanie nam objawione. Czyli kiedy wejdziemy już w posiadanie tej wiedzy, w taki pewnik i przekonamy się na własne oczy, to już nie przejdziemy obok tego obojętnie. I na początku tego roku właśnie tego sobie Wam, kochani, życzę, abyśmy koło Dobrej Nowiny nigdy nie przechodzili obojętnie, tylko żebyśmy przyjęli objawione w taki sposób, właśnie, jaki jest nam objawione, choćby i przez jedno czy wiele słów z Ewangelii. Niech nas szczerze i błogosławi na cały ten nowy rok 2022. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do jutra.